Druga, trzecia część znaczy, bo się ten czas wytegował, no wiecie, wyłączył. Mieszamy wszystko. Jestem mega ciekawa, jak to będzie smakować. Mieszamy, dobra. Chyba już wymieszałam, to testujemy. Mam kulkę. Ta kulka jest pyszna. Ogólnie polecam sobie zrobić bubble tea te z tym. Tylko nie dawajcie całego syropu, bo nie będzie dobre. Dajcie sobie tak, nie cały syrop. Nie, nie. To jest pyszne, bardzo polecam. Bardzo polecam z tym barkiem wiśnia z jabłkiem. No, naprawdę super. Super połączenie. Ale bardzo dobre. Polecam. Kupujcie. Bez zastanowienia. Lepszego nigdy nie piłem, <laughs> nie żartuję. Ale dobre, bardzo. Polecam bardzo. Naprawdę polecam. Moja ocenka 10 na 10, polecam, naprawdę kupujcie. To jest pyszne. Nie namawiam oczywiście, ale kto chce, to kupujcie, bo to jest tak dobre. No ale niektórzy nie lubią bubble tea, no i nie kupią. Ale trudno, ale bardzo dobre, naprawdę. Bardzo dobre. No, bardzo dobre. No, polecam, bardzo polecam. Moja ocenka 10 na 10. No, polecam. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Kulki są bardzo dobre, bo one są liczi i te liczi tak czuć. Tylko że w tym napoju tak bardzo nie czuć liczi, ale tak no sucho to czuć liczi. Napiszcie w komentarzach, co mogę nagrać, bo nie wiem. Ale bardzo dobre. 10 na 10, ale piszcie w komentarzach. Nie wiem, gdzie jest tu komentarz, nie wiem. Ale piszcie w komentarzach, błagam. No i subskrybujcie mój kanał i rozsyłajcie go. No, bo chcę dobić do bardzo dużo. 30, a potem duży, więcej, więcej i więcej. Więc proszę. I to tyle z mojego odcinka. Pa!